Have a sing along. You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the
Siema wszystkim, dzisiaj zagramy sobie nie w Fortnite'a, lecz w CS-a. Może lepszą grę, może nie, nie wiadomo jak tam dla innych. Przywitaj się, dzisiaj gramy z Hermitem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Widzicie, bota zabiłem, jestem dobrym graczem. A teraz spamie nie jestem w stanie zabić. Ale zabiłem. Widzicie, to jest cheater, więc uważajcie na niego. Niestety nie mam premki, więc może nam się cheater trafić. Jak widzicie, też mam już rangę Silver 4, to jest bardzo dobra ranga, jest lepsza od Globala. No i co tam jeszcze? No nic.
Ja nie chcę nic mówić, ale mamy najlepszych graczy na świecie ogólnie.
Taki fajny skin. A to jest ten twój skin.
Nie.
Tak. Ja nie umiem głów walić. Tyle powiem, nie umiem.
O nie.
Czekaj. Hop, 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 hop. Czekaj, wejdę na to i zeskoczę z tego. Zgubiłem pułapkę. GG. Okej. Ej, przeciwnicy są chyba dobrzy, bo mają jakieś odznaki, czy co tam.
Dwa karnety, jeden z 2016 czy tam 15 i jeden za tego.
Ten gość już kilka lat gra.
Jeden za strefę zagrożenia. To nie mają dobrych.
No ale gościu gra od 2016 to chyba musi ogarnąć.
Gościu ma zaraz, będzie mieć zaraz medal za służbę w 2019.
A ja też dostanę medal?
Jak będziesz mieć 40 poziom, tam stopień, tak.
Ile on dostanie?
Tak. Ja bym ci polecał nic nie kupywać.
Ja nic nie kupuję na to może sobie pistolecik kupię, pozwól.
Nie no, spokojnie, kup sobie pistolet, ale nie wiem. Tak po prostu sugeruję ci.
5-7 jest dobry bardzo.
Ja miałem kupić dzisiaj takiego ładnego skina do 5-7, ale kupiłem do P2000, a zapomniałem, że P2000 zastępuje USPA.
Mi możesz kupić Glocka za 2 złote.
I przez to nie mogłem używać USPA.
USP to mój najlepszy pistolet, czy ulubiony.
No, w sumie tak.
Z Tekiem.
Właśnie zapomniałam, że P2000 jest od tego.
Guys in the outside.
No, bo w środku nikogo nie ma.
It's B, I think.
Uważaj, góra, góra. Może być.
Okej.
17 minus.
Czyli ostatni został.
It's B, it's B.
Idę.
On jest za tymi drzwiami tam. Za tymi tam, wiesz. O tam, tam. Właśnie o tam.
Jest na górze.
Tu jest.
Nice. Iść na AWP.
A ja mogę sobie pozwolić na emeczkę. W sumie to nie ma sensu kupować armora z hełmem, bo i tak oni nie trafiają głowy w ogóle.
No ale lepiej trafić. Może są lakerami.
Lepiej. Nie, bo...
Orange, you go to outside, please.
Digla kupiłem przypadek.
Oj. Patrz, dwóch typów ma tak samo zrobione logo z internetu. Znaczy zrobione logo z internetu.
Jak?
Wzięte logo z internetu. No patrz, P i R. Wiadomo, że z internetu. Widziałem takie ostatnio.
He's going B.
O, odezwał się. Nie.
Gdzie ty jesteś, chata?
B, B. Gdzie? Aha, on jeszcze...
Chyba, że to nie jego. Nie wiem w ogóle, gdzie oni idą.
Bo oni tak chaotycznie trochę idą. Nie mają w ogóle wybranej miejscówki, gdzie mają iść.
Ja zawsze tutaj na górę na idę.
Fajnie by było, jakby wszyscy w piątkę poszli tak outside'a. Wszyscy by dostali takie główki ładne. Flash są u ciebie na A? Nie no, znowu jest outside, no.
No chyba.
Pewnie znowu outside.
Typa słyszę, on jest...
Outside.
No słyszę, gdzieś tu skacze.
Ale ten Drax.
Wszystko prawie zabiera. Prawie nic nie zabiera.
Jaki skin do Akacza ładny.
Rurururu.
No, to jest fioletowy chyba.
Nie wiem, ale ładny, mi się podoba.
Jezu, gościu ma 13 tysięcy tego kasy. A ten Drax 12 tysięcy. Ale dziwne jest to, że gościu ma 12,5 koła, a ma 0, 0, 0. 0.
0, 0, 0.
No ten Drax jest dziwny.
Nie, no przecież on się wychlep.
Słuchajcie. Wiesz, co ja myślę? <laughs> Nie, nie wyrzucaj go. On się stara. Patrz, jak się stara. 0, 0, 0, 0. 0 ma wszystko 0.
<laughs>
Nikt nie jest za. A teraz ktoś zagłosuje, żeby ciebie wyrzucić.
Jeszcze ten sam typ. A ten chyba typ nawet nie wie, jak wyrzucać.
Nie no, może wie.
Nie sądzę.
Cicho, bo się okaże, że wie. I ja niechcący nacisnę F1 zamiast F2 i wezmą oni też dadzą F1.
No. Co wyglądało? Ja biorę AWP.
Niewidoma. Oj, sorry. Kupiłem AWP w ogóle.
To ja ze skinem wezmę.
Jestem taki bogaty, że drugą AWP kupiłem. <laughs> Weź sobie ze skinem. To było specjalnie jakby co.
AWP tu sobie leży taka po prostu. Jezu.
No, bo sobie kupiłem. Nie wiem, bo myślałem, że ten typ weźmie sam tą AWP.
Ogarniasz... Jezu, się jeszcze kupię jakaś inna broń. Dobra, przynajmniej to WPM.
Bo chciałem, żeby ten typ...
Aha, nie wziąłem tego typa. Tam jest ten kałach fajny.
Nie, a ubiłem go. Ten Drax zabiera wszystko, no. Patrz, teraz też zabrał. Jest KS-em, KS. Nie no. <laughs> Ale zabrał 3 fragi. A nie, 2. 2 zabrał. Ej, patrz, u nich dwie osoby z tego teamu mają 0 fragów.
Fajnie. Najlepszy ma 6, tak chyba.
Nie, dlaczego on tak zrobił? Co jest, a?
No.
Dobra. Ty jesteś bombsite? A.
Tak. O nie! Skacz, 1 HP, 1 HP, uciekam, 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 uciekam.
Oni chyba B wchodzą.
Tu jest właśnie typ.
It's ramp.
Splantuję na B.
B, B.
Planting on B.
Kałacha tu masz, jak chcesz.
Dobrze?
Nie, to nie ostatni. Jezu, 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 gdzie?
Zabity.
Nice.
Mam 1 HP. 1 HP, oh my gosh.
Fajny ci wyjdzie odcineczek.
No nie, jakiś. No.
Ogólnie.
Aj.
Is outside, I think.
Tak.
Dwóch siedziało na tym, na benzyniarce.
It's outside. Two guys outside, he's going to be.
Zabiłem dwóch z outside'u.
No, zrobimy jednego tylko.
Co jakaś, coś tam fazę kupowania mi przyszło.
In black, in the body, there's a I'm from wax. I'm not. Idź na A, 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 Badexx, Badexx, idź na A, idź na A.
Czekaj.
Ale idź na A, bo oni mogą wycofać po prostu. Bo każdy odpuścił to A. Zobacz, że każdy odpuścił w ogóle A. Nie, dobra, outside jest ostatni. Outside, outside. Bo ty widział go na outside. I'm not fair. I'm not fair. 10-0. I'm not fair. You make it work. I'm not fair. <laughs> Co jest? Ej, się zemścił na każdym. Dobry, dobry snajper, dobry snajper.
No kurde.
Więc u mnie to spoko. I'm not fair. You are making it work. Ja teraz chcę kupić sobie kosę.
300 zł?
No, za 300 zł.
Nie wiem, no, czy się opłaca. Znaczy opłaca się to tak, bo kosy kosztują dużo, ale no 300 zł tak trochę dużo.
O, gościu z odznaką za Katowice umarł. Chyba profesjonalista.
Dwóch, trzech tu było. Znowu nasiedzieli tutaj. Trzeciego bym zabił, gdyby.
Ostatni jest outside. Oni mają uzależnienie na te outside'y, bo nie wiem. Oni co rundę idą na outside.
No. Ja im tam farmię w kill, jak tam jestem.
Ale ty przecież idziesz na A. Jak ty farmisz kile na A?
No idę na A, ale potem idę z tej A na tą górę tam.
No na outside'a.
I od pleców ich biorę.
A.
Bo tam wszyscy siedzą na tym.
Oni teraz nie pójdą, bo wiedzą, że ja tam stoję.
Bo spodziewałem się mnie.
Smoke to the outside.
Tak, tu jest typ.
Molotov to the outside.
Flash to the outside. Two flash to the outside.
Kurde. No przecież co on robi?
Ja podjadę A, bo wiesz co, no weź sobie tam snajpę, jak chcesz.
Mnie tu snajpa leży naprawdę. A ja ją kupiłem.
Ze skinem jest twoja.
Ze skinem jest to.
<laughs> Jak się dwóch popatrzyli, ze skinem to bierę.
Dobra, przynajmniej. Nie no, czemu? Mów, kiedy wyrzucasz snajpę, okej? Bo ja nie chcę wydawać hajsu na snajpę jedną.
Widzisz, podjechałem i mam jednego darmowego.
Nie, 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 skacz.
<laughs> Weźcie się przesuńcie, co wy robicie?
Właśnie, wszyscy mi blokują downy walone.
Co w ogóle się dzieje?
Kolejny, który tu siedział, gnój. Tu na górze jest, na outside. Jak masz A, to tam jest taki kontener i tam się wchodzi, tam jest jakieś małe pomieszczenie.
To jest kurnik.
Co?
Kurnik.
Kurnik.
Później masz tak, zejście na B, to masz rampa. Drzwi to są drzwi, no.
Kurde no. Gnój.
Ja nadal nie mogę sobie nic kupić. <laughs> Jakie to jest smutne. Oni do zera to przegrywają.
Czekaj, nie kupuję już zestaw do rozbrajania. I kupiłem chyba przypadek. I co ja kupiłem? Mam 50 dolców, bo snajpę kupiłem.
Co jak... Jak ty... Masz 50? Co? Jak można mieć tak mało tego hajsu?
Raz Krysu miał 0.
No ale my wygrywamy do zera.
Bo co rundę chyba snajpę kupuję. Nie, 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 nie! Kurde, wydałem na tą gównianą snajpę.
Frajerze, give me bomb, please.
Blablabla.
Go rush to outside, okay? Go rush outside. What are you doing? Jezu, ale oni są głupi.
A, to są boty, okej.
Dwóch botów spotkałeś.
Będę miał ace'a.
Jeszcze ci dwóch zostało.
Jeden mi został. Będę miał ace'a? Nie będę miał ace'a.
<laughs> To zdziwienie, dlaczego nie będę miał Ace'a. Ej, zrób taki odcinek, dlaczego nie miałem Ace'a.
A to nie miałby trochę sensu na jedną akcję robić odcinek o tym.
Ej, tego Draxa wyprzedziłeś, on od dwóch, trzech rund nie miał, nie, od pięciu chyba rund nie miał w ogóle żadnego killa.
A ja w jednym rundzie zrobiłem 4 fragi.
Go wyprzedziłeś.
No i flashem dostałem. Mówcie, goście. No i kolejny rzuca gnój. Tylko teraz widziałem. No gdzie oni wszyscy są?
Miałem Ace'a, zobacz jak. Mój frag.
Ja tu się nie da wejść. To był bot, okej, to się nie dziwię.
A, ja mam, ja zabiłem. <laughs> Dobra, nice. Trójka z plusem, najwięcej potrójnych zabójstw w 4. Zabiję Erika, CSGO, K.
Okej, czekaj. Dobra, to widzicie, wygraliśmy. Teraz zakończę odcinek i widzimy się w następnym, kiedy nie wiem kiedy będzie. Elo.